Dwudziesty czwarty już Regionalny Konkurs Recytatorski. Finał tego regionalnego konkursu dzisiaj w teatrze. Jesteśmy zaszczyceni móc gościć młodych wykonawców ze szkół podstawowych, z gimnazjum, no i z liceum, <laughs> jak widać na załączonym obrazku.
Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku, leżę tutaj już od wtorku. Mamo, zapnij mi guziki. Mamo, wciągnij mi buciki. Mamo, zawiąż sznurowadło. Mamo, podnieś, bo coś spadło. Mamo, przynieś mi łyżeczkę. Mamo, popraw poduszeczkę.
Starościna aż pobladła, z przerażenia z krzesła spadła. Patrzy w talerz, marny los, rzeczywiście w zupie włos. Wpadła z krzykiem na kucharza, że też taka rzecz się zdarza. Włos w rosole? Ładna rzecz, niech pan sobie idzie precz!
Leciały przez obłoki trzy smoki w świat szeroki. Wiatr wieje, noc zapada, do smoka smok powiada. Znam taki zamek w górach, co szczytem to nie w chmurach. I srebrny jest, i złoty, a smoki na to.
Co ty? Przed kilku laty, powiem w dwóch słowach, żyli w tym zamku król i królowa. Jed... Robiła babunia kapturek z włóczki dla swej kochanej, maleńkiej wnuczki. Zrobiła kapturek czerwony taki, jak w lesie poziomy, jak w polu maki. Od tego kapturka i duzi, i mali czerwonym kapturkiem dziewczynkę nazwali.
Gdy jestem taki jak dziś, zły, że pięści aż zaciskam, to chciałbym, wiecie, spotkać lwy, lwy o drapieżnych pyskach. Wyszedłbym z domu, zatrzasnął drzwi, nie mówiąc ani słowa. Poszedłbym drogą, a obok lwy szłyby zielskami w rowach. Skradałyby się, kładły na płask, warczały, pełzły na brzuchach.
Wtem wyszedł na drogę zwierz kosmaty. O Boże! Eee, proszę, powiedz, gdzie to niesiesz ten pełniutki koszyk? Niesę do babuni kropelki i kaszę. Babunia jest chora, ma chrypkę i kaszel. Daleko to będzie? A tam, gdzie trzy dęby, jest chata leśnika.
Nikt by nie wołał. Sprzątnij, wróć, włóż sweter, weź ciepły szalik. Po oceanach mógłbym pruć, wciąż dalej, dalej, dalej. Ciąłbym cyklony rufą w pół, bez szala i rozpięty, i wicher by mi w skórę tłukł, od szyi aż po pępek. Ster bym obracał, rwąc przez szkwał, aż łapy bym zakrwawił. Lecz z łap skrwawionych bym się śmiał i strachem bym się bawił. I pchałbym się pod szum, pod wiatr, wciąż naprzód, wciąż donikąd, w nieznany świat, w daleki świat.
Mhm.
Wytłumaczyć i objaśnić uczniom, dlaczego Słowacki wzbudza w nas miłość i zachwyt. A zatem, panowie, ja wyrecytuję wam swoją lekcję, a potem wy z kolei wyrecytujecie swoją. Cicho! Krzyknął i wszyscy pokładli się na ławkach, rękami podpierając głowy. A Bladaczka, nieznacznie otworzywszy odnośny podręcznik, zacisnął usta, westchnął, stłumił coś w sobie i rozpoczął recytację. <clears throat> A zatem, panowie, dlaczego Słowacki? A panowie dlatego, że Słowacki wielkim poetą był Wałkiewicz. Dlaczego? Niech Wałkiewicz powtórzy, dlaczego? Płaczemy, poryw, serce lecieć, pędzić, dlaczego? Wałkiewicz wzbudza w nas miłość i zachwyt, dlaczego? Dlatego, że wielkim poetą był, powiedział Wałkiewicz i usiadł.
Tato, co podobało się tobie w dziewczętach, jak miałeś dwanaście lat? Spytałam dumna, z umiejętności ukrywania tego, o co mi naprawdę chodziło. Czy to znaczy, że chcesz wiedzieć, jak imponować chłopcom w twoim wieku? Zapytał tatuś, nie ulegając na szczęście mojemu dyplomatycznemu talentowi. Nie czekając na moją reakcję, tata wyjaśnił mi, że najpierw trzeba imponować samej sobie. Jeżeli będę rozwijać swój kobiecy geniusz i stawiać sobie mądre wymagania, to mój wewnętrzny świat z pewnością zafascynuje chłopców.
Jestem fetyszystką na punkcie imion. A twoje imię mnie pociąga i doprowadza do szaleństwa. Rigoberto jest takie męskie, eleganckie, takie z brązu i takie włoskie. Kiedy je wymawiam po cichutku, tylko dla siebie samej, po plecach przechodzą mi ciarki i nagły skurcz chwyta mnie za te różowe pięty, którymi obdarzył Bóg. Lub, jeśli wolisz, natura. <laughs> Ty niedowiarku! Rigoberto! Roześmiana kaskada przezroczystych wód. Rigoberto! Żółta wesołość szczygła radującego się ze słońca. Gdzie jesteś ty, tam jestem i ja.
Rozmyślałam coraz częściej od pewnego wieczoru, że chyba moje szczęście jest zielonego koloru. Więc niech ta zieleń we mnie rośnie, niech mnie zewsząd otoczy. Drapieżnie, zachłannie, miłośnie. Niechaj mi życie będzie oceanicznym dnem, gdzie pływają morskie straszidła o włosach z wodorostów. Zielone, zielone niesamowicie. I gdzie wszystko jest snem. A szczęście? Szczęście to dostać jeden uśmiech, zwrócić jeden wiersz. Psy, które trafiały do Easy Pets, były pełne nadziei. Wierzyły, że gdy ktoś po nie przychodzi, oznacza to, że chce mieć towarzysza na całe życie, że chce ofiarować im dom. Wychodziły z łbami wysoko uniesionymi, radośnie merdając ogonami. Zawsze jednak musiały wracać do klatek. Po małego kundelka Fleka nikt nie przychodził. Pozostałe psy martwiły się o niego coraz bardziej. Doskonale wiedziały, co spotykało te, których nikt nie chciał wypożyczyć. Zjawiali się po nie dwaj panowie w brązowych płaszczach, pakowali je do podróżnych klatek i słuch po nich ginął. Psy nie mogły znieść widoku Fleka tulącego się do krat i patrzącego z nadzieją, gdy tylko ktoś przyszedł. Niestety, nie po niego. One wszystkie, tak jak Flek, miały kiedyś nadzieję, że znajdą kogoś, komu będą wiernie służyć. Ale znajdowały tylko ludzi, którzy przychodzili i odchodzili.